Jest 20 radnych, czy obrady są prawomocne. Wobec tego otwieram 30. sesję Rady Miejskiej w Łapach.
Mamy do dyspozycji i do rozdysponowania gminne dwa budynki szkolne w tym obwodzie. Dlatego też proponujemy, aby one mogły funkcjonować jako obiekty szkoły podstawowej nr 1 w Łapach. Podkreślę to jeszcze bardzo dokładnie, z siedzibą przy ulicy Polnej.
Spotkaliśmy się tutaj dlatego, ponieważ wyszło zamieszanie związane z reformą oświaty, jaka ma być wprowadzona. Nie byliśmy informowani wcześniej o tym, jakie zmiany będą wprowadzane, że są komisje w ogóle oświaty w Urzędzie Gminy. Na BIP-ie tego nie było. Sam osobiście szukałem. Nie było takiej informacji. Gdyby była taka informacja, być może tego spotkania dzisiaj by nie było. Nie byłoby takiej konieczności, bo spotkalibyśmy się wcześniej na komisji i wspólnie ustalilibyśmy jakiś tok myślenia i tok działania.
Państwo wnioskowali dzisiaj o wyłączenie z toku obrad właśnie tego punktu, tak?
Tak, o to wnioskowaliśmy, złożyliśmy wczoraj dokument do Rady Miejskiej z prośbą o to, aby dzisiaj przegłosować to, aby tego punktu po prostu dzisiaj nie było. Jak widać, no, nie udało się.
My dzięki podjęciu tej uchwały mamy czas do roku 2019 na właśnie jak gdyby dopracowanie tego wszystkiego, określenie, w której szkole, w jaki sposób będą prowadzone zajęcia. I my mamy wystarczającą ilość czasu teraz po podjęciu tej uchwały, ponieważ ona dopiero rozpoczyna proces, a nie zamyka proces kształtowania tego systemu szkół. To jest ten moment, w którym my będziemy mogli spokojnie to wszystko wykonsultować, wziąć pod uwagę również głos rodziców. Dlatego po to, żeby odbywały się te konsultacje, nie ma potrzeby zdejmowania tego dzisiaj z sesji, ponieważ, tak jak mówię, ta dzisiejsza uchwała rozpocznie dopiero proces kształtowania tego systemu, a nie go zamknie.
Rodzice obawiają się tego, iż w uchwale, którą przygotowała gmina, jedna nasza szkoła, numer 1, ma być podzielona na dwa budynki. My mieszkamy w okolicach szkoły numer 1, tutaj niedaleko przy ulicy Polnej, a gimnazjum mieści się ponad 1,5 kilometra dalej. Martwimy się o to, że uchwała nie gwarantuje nam tego, że nasze dzieci przez 8 lat będą chodziły do jednej szkoły.
Najlepsze rozwiązanie jest to, które zostało zaproponowane w tym wariancie chyba trzecim, czyli zostaje szkoła podstawowa numer 1, która posiada dwa adresy i daje to możliwość wyboru rodzicom, jaką szkołę wybiorą. Najważniejszy to jest argument ten, który tu się pojawia wielokrotnie, że my tego budynku nie chcemy stracić, bo w tym budynku chcemy coś robić, a jeżeli byśmy Zastosowali taki wariant, że zostaje tylko szkoła numer 1, a gimnazjum jest wygaszane. To praktycznie zamyka nam jakąkolwiek furtkę do wykonania jakichkolwiek inwestycji w tym budynku. I tego chcemy uniknąć, dlatego mamy te 2 lata w tej chwili, bo tak naprawdę ta sieć szkół to będzie za 2 lata, jak wygaśnie ostatnia klasa gimnazjalna.
Nie mamy żadnych konkretów tutaj. Po przedstawieniu projektu, jaki przedstawiła pani burmistrz, ja wnioskuję, i myślę, że nie tylko ja z osób tutaj obecnych, że dążymy tutaj do stopniowego wygaszenia budynku przy ulicy Polnej, jedynki w budynku przy ulicy Polnej, a w tym czasie będziemy dążyli do tego, aby wyremontować wszystkie sale, cały budynek przy ulicy Matejki i po prostu przeniesienie całej jedynki do ulicy Matejki.
W sytuacji, jeśli okaże się, że ta powierzchnia tych obydwu obiektów, tak, obecnej szkoły numer 1 i gimnazjum, będzie zbyt duża do obsługi szkoły podstawowej, wówczas będziemy musieli w jakiś sposób lokować tam dodatkowe funkcje. I zastosowanie tego rozwiązania jest rozwiązaniem optymalnym, tak? Ono nie prowadzi do wygaszenia którejkolwiek ze szkół, a na pewno nie stanowi zagrożenia dla szkoły podstawowej numer 1 w obecnej lokalizacji. Natomiast docelowo daje nam możliwość przystosowania tych obiektów całościowo i w sposób taki kompleksowy.
Są tu zapewnienia ze strony pani burmistrz, że nikt tu nie będzie likwidował, nikt tu nie będzie przebudowywał, ale no mówię, w 2020 roku będzie można tą jedynkę jakby wygasić, bo na to będą pozwalały przepisy i zrobić z tego budynku cokolwiek. Nawet można go zamknąć bez problemu. Powiedzieć, że na przykład jest za mało dzieci, utrzymanie budynku jest nierentowne, w tym czasie robimy atrakcyjny budynek przy ulicy Matejki, dzieci przechodzą na ulicę Matejki i zamykamy jedynkę przy ulicy Polnej. To się układa w taką, przynajmniej ja tak to odbieram.
Rodzice po prostu mają obawy, czy nie będzie takiej sytuacji, że będą, że tak powiem, skazani na uczęszczanie dzieci z naszej szkoły numer 1 pod adres wskazany jako druga dodatkowa lokalizacja. Z reakcji rodziców widzimy, że wcale nie są tym zainteresowani i oczekujemy od radnych, od naszych władz miasta, że będzie to gruntownie bardzo przedyskutowane z rodzicami, z radami pedagogicznymi i że rzeczywiście zostanie wybrany taki najlepszy wariant, który zadowoli wszystkich.
Nie było żadnych konsultacji społecznych. Ja dowiedziałam się telefonicznie pocztą pantoflową od koleżanki przez telefon, że jest posiedzenie komisji, trwają rozmowy. Nikt praktycznie o tym nie wiedział. Spotkaliśmy się w szkole nieoficjalnie. Przyszła pani burmistrz i zastępca Rady Miejskiej Piotr Pukośnik. Więcej nikt do nas nie przyszedł, jak widział państwo. Czekają na zaproszenie radni, nasi radni, których wybraliśmy.
Mówią, że martwią się o nas, o nasze dzieci, o nasze losy, ale nikt nas o zdanie nie pyta.
Myślę, że troszeczkę można by ten temat znacznie wcześniej zacząć i ta burza dzisiaj mogłaby nie mieć w ogóle miejsca, bo gdyby te warianty zostały przedstawione rodzicom, radom pedagogicznym, zainteresowanych szkół znacznie wcześniej, to być może wielu z nas zauważyłoby dużo plusów w każdym z tych wariantów i dzisiaj może by nie było takiej dyskusji burzliwej, trzymania się kurczowo jednego wariantu, tylko byłoby pewnie podzielenie rodzice nawet, że są też jakieś bardzo pozytywne rozwiązania proponowane w innych wariantach.
Jakie rozwiązanie Państwa by satysfakcjonowało?
Tak jak przewiduje ustawa, która wchodzi, która weszła, tak, i ma wejść, ma być wdrożona z dniem 1 września, żeby powstały dwie szkoły. Tak jak premier Beata Szydło to mówiła, tak jak minister Edukacji Narodowej, wygaszamy gimnazja i tworzymy szkoły, żeby w szkole numer 1 były 1-8 klasy, a były gimnazjum, przedtem był szkołą numer 4 i niech powstanie znowu szkoła numer 4.
Pani burmistrz i my jako radni musimy patrzeć na to troszeczkę szerzej, nie tylko z punktu widzenia tego budynku i tej szkoły, ale szerzej. Musimy też myśleć o tym, jak zagospodarować ten ogromny budynek. No, w tym obwodzie, tak jak już Państwo słyszeliście, działa jedna szkoła podstawowa numer 1 i szkoła katolicka. I tak naprawdę, czy jest miejsce na utworzenie jeszcze jednej szkoły? Nie. My nie chcemy takiej decyzji w tej chwili podjąć, o co tutaj apelowali co niektórzy rodzice, żeby już podzielić obwody sztywno i utworzyć szkołę numer 4, bo tak, utworzyć taką szkołę to jest bardzo prosto, ale za rok czy za dwa może się okazać, że tam nie będzie dzieci i trzeba będzie tą szkołę zamykać. I co wtedy? Będziemy musieli podejmować taką decyzję. Utworzyć łatwo, ale zamknąć przy protestach rodziców, przy takim społecznym niezadowoleniu jest bardzo trudno.
Myślę, że na spokojnie możemy, chcemy, aby został budynek przy ulicy Polnej jako jeden budynek szkoły podstawowej numer 1, tak jak jest w przypadku szkoły podstawowej numer 2. A mówię, jeżeli w okresie wygaszania gimnazjów jest czas na to, na ewentualne zbudowanie szkoły podstawowej numer 4 przy ulicy Matejki.